Dobra, teraz to wszystko, to wszystko, to wszystko muszę zapakować w tą małą torebkę. Bajo!
Nie wiem, czy nie podnieszę walizki.
Dobra, upchniesz, wejdzie. Dzień dobry, cześć, ja jestem Iwona, a Wy jesteście na kanale VanTrip. VanTrip właśnie dojechał, słuchajcie, do Krakowa. Mamy ciemną noc, przed nami 24 godziny w Krakowie, koncert Podsiadła, a potem wypad do Grecji. Zaczynamy. Zaczął się mój urlop. Pierwszy dzień jesteśmy w Krakowie. Jedziemy dzisiaj wieczorem do Chorzowa na koncert Podsiadło, a jutro lecimy do Grecji. Witam się z Wami z Krakowa i zapraszam na odcinek. A tu brampy jak nie. Słuchajcie, w cudownym miejscu jesteśmy. Zobaczcie, wychodzimy z klatki. Wychodzimy z klatki, od razu mamy śniadaniownię. Pyszne śniadanko. Tak rozpoczynać dzień, to ja rozumiem. Dzisiaj, słuchajcie, bardzo ważny dzień. Jedziemy na koncert Podsiadło Dawida. Jesteśmy już w trasie, mamy pozytywną energię.
Hej! Spełnia się dzisiaj moje marzenie.
Uuu! Bo marzenia co?
Trzeba spełniać. Oczywiście, że trzeba spełniać, działać, robić. Dążyć. Dążyć. Przeszłyśmy już przez bramki. Coś tu krzyczę. Przyszłyśmy już przez bramki, czekamy na wejście. Słuchajcie, 80 tysięcy ludzi na stadionie. To będzie niebywała energia. Już czuć w ogóle całe miasto, słuchajcie, jakby podporządkowane temu wydarzeniu. Wielki tłum. Jak się nazywa to tak, co regulują? Wiesz co? Tak, służby, policja już dba o porządek. Czuć energię w powietrzu. Czekamy. Zapraszamy na premierę. Tego się, słuchajcie, nie spodziewałam. Jestem pierwszy raz na takim dużym stadionie, a oczywiście aparat tego nie, wiecie, nie pokazuje, ale jest masa ludzi, 80 tysięcy ludzi. Robi to ogromne wrażenie. Posłuchajcie, jaki gwar, jak w ulu. Słyszycie?
I tak sobie myślałem, że różnica między salonem.
Słuchajcie, pierwszy raz w życiu byłam na takim koncercie, gdzie było tyle ludzi. Wcześniej dowiedziałyśmy się, że tu mieści się 80 tysięcy ludzi, ale Dawid mówił, że tu jest 100, nie mogę mówić, <coughs> 100 tysięcy ludzi. Miał całą masę gości specjalnych, był tak Ralph Kamiński, Kasia Sochacka, Cortez i kto, Aniu?
Rojek.
I Rojek. Koncert po prostu niesamowity. Wizualne doświadczenia to jest jakieś po prostu boom. Energia ludzka to jest w ogóle jakiś kosmos. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Doświadczyłam czegoś takiego pierwszy raz, takiej ilości ludzi. Jest strasznie wyczuwalna ta energia ludzka. Jestem wzruszona, jestem szczęśliwa. Straciłam głos od śpiewania. To był piękny dzień.
Dotarłyśmy do Krakowa. Nie przewidziałyśmy jednej sprawy, że będą cholerne korki, bo 100 tysięcy ludzi wyjechało w stronę Krakowa. Jest godzina 2:20.
2:40 Domka.
Ej, za 10 trzecia.
No.
Za 10 trzecia, a my o 4:00 wychodzimy na lotnisko.
Za 15.
Także chyba jesteśmy zmęczone. Było fajnie, ekscytacja duża, ale teraz nas dopadło zmęczenie. Ale za pasem wakacje. Dziękujemy domku za miłe ugoszczenie. A teraz Grecja, Grecja. Projekt numer 2. Słuchajcie, runda numer 2. Jesteśmy już na lotnisku. Wykończone, wyczerpane. Za półtorej godziny mamy samolot. Dużo wrażeń było, nic nie spałyśmy. Plan jest taki, że przylatujemy, bierzemy samochód, idziemy, dojeżdżamy i idziemy spać. Słuchajcie, ostatni etap, wchodzimy, udało nam się wejść, bo było trochę grozy, bo co niektóre mają większy bagaż niż ustawa przewiduje, ale wszystko jest ok, przeszłyśmy, wchodzimy na pokład, bez trwogi w sercu już teraz. Także co, ja w tym momencie się z wami żegnam, dziękuję za dziś. Pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcjach. Następny odcinek będzie już z Grecji. Dziękuję, pozdrawiam. Do następnego razu.